I co wy kurwa tu robicie? My niebieskich nie obsługujemy. Wynocha.
A trudno życie.
Już chyba za późno.
Na masce nic zbytnio.
Wypierdalać powiedziałem!
No ale be, bez odpierdalania, kurwa.
Co tu się dzieje?
Co tu się
dzieje? Bierz, bierz to
Pierdalać.
Dobra, bierzcie ich, bierzcie zbierajcie ich,
Zbierajcie ich, kurwa, nic, zbierajcie, nikogo tu kurwa nie było.
Ja nic nie widziałem.
Dobra, weźcie to.
A ten, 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 jest, ten jest od was, niebieski jeszcze?
Kurwa, sorry, nie ty.
No i o wilku
strzelał i w ogóle.
O. O.
No kurwa, w drugą stronę!
Proszę grzeczniej.
Grzeczniej, proszę.
Jedź, jedź, nie patrz na psy.
Jebać psy.
Ty on mnie trafił, czy z maczety dostałem, bo mam łapę rozciętą?
Nie wiem, ale jedziemy szybko na ten. Ja nawet nie wiem, co się stało w ogóle.
Oj, no nie wiem.
Pomocy, szybko, halo.
Kto to zrobił, dycha?
Kurwa, ten niebieski frajer z maczety mi dał.
Zapraszam.
Dobra, niech cię ogarną i ogarną.
Dzwoń, dzwoń, dzwoń po Maradonę. Pa, są frajery!
Maradona już przyjechał.
Frajery!
Co, co kurwa? Ty chuju, łysy.
Wbijam kory jak twoją starą kutasa, kurwa! Wal się chuju, jebany!
Twoja głowa będzie wisieć na dysce. O.
Frajer za pleców i z maczety dał.
sześćdziesiąt jebana.
Dobra.
Ja też, ja też, ja też.
Spinamy tutaj.
Dobry.
Tak, tak, tak.
Chcesz pomoc?
Ogarniemy zaraz.
Pomogę.
Oj, niechbyście mi strzyli rękę. Ale strzyjcie tak, żebym mógł od razu mu przyjebać, kurwa. Ja wychodzę i mu walę w ryj.
Dobra. No, już może pan wstawać, na spokojnie.
Tak.
Proszę. Pan na
Idę mu przyjebać.
Ale, ale, ale to przed szpitalem, przed szpitalem.
Dobra.
Co przed szpitalem? Tu go walę, zaraz pajdę w łeb mu.
Jest, pyk.
Ty, dyszka, nic ci się nie stało?
Ty, Nic mi się nie stało. Wy, kurwa, w cipę se wsadź ten palec. Pizdo.
Odetnę, odetnę ci kurwa ryj.
Co tam się odpierdala?
O kurwa, dwóch złożył!
Skurwysyny!
Wiecha
piętnastu pod pawilonem składałem!
O kurwa!
Ale panowie! Ja powiem tylko raz, nie robić mi na szpitalu.
I kurwa, mi puśćcie!
Ty, oni sami się przewrócili!
Jo!
No proszę,
ale mi rękę zszyli, kurwa, buły wam nawkładałem. A si chuja, frajerska chujo.
Właśnie dlatego narkotyki są szkodliwe.
Dziękuję i do widzenia, piękne zszycie.
Mhm.
Dobra, ściągajcie ich wszystkich i...
Siema.
Siema, jedziemy!
Cześć.
Ja nie wiem, co się dzieje.
Kurwa, leszcze jakieś tej.
Co tu się odjebało?
Nie wiem, ja mnie leczyli.
Ciężej jest skórę naciągnąć na penisie niż ich najebać.
Dobra, chodź dyszka do, do, do golfika i jedziemy obstawić tam.
Logan chyba dzisiaj kogoś zatrudnił.
No i Logan to może ssać chuja, też wypierdala.
Dyszka, chodź na chwilę.
Zapnąć pasy, okej?
Wiesiu, pilnuj bramy!
No.
Chodź do biura jak możesz!
Ty naprawić ci to steryt?
To szybko chciałem, nie, poczekaj chwilę, bo tutaj jakiś dym kurwa jest.
Nie umyj mu. Chodź, chodź.
Powiedz mi, bo co ty teraz dalej to masz?
No przecież to jest moje, tylko poży pożyczkę potrzebowałem. A wszyscy się spieli.
Jasne, Dobra. Powiedz mi teraz tak, kurwa, dalej mamy tą umowę między siłownią a tutaj wami, czy nie? Bo tutaj mechanik przyszedł i mówi, że on tylko wie po Burger Shocie, o niczym więcej.
No nie, no normalnie z tobą mam umowę i... Który ci tak powiedział, zaraz leci, kurwa, na łeb.
Ten w tej białej koszulce tam, kurwa, bo mówi, że tylko z Burger Shotem jest umowa, z nikim więcej.
Nie, normalnie z wami zawsze jest ty, sztywna umowa, tylko jebać niebieskich i z lamusami się nie pieścić.
Mieliśmy tam umowę, że-
Czterech typów rozjebałem przed chwilą.
Gitara. Co się stało?
No dwóch na gołe pięści, kurwa, z maczetą podleciał, a dwóch zastrzeliłem jak, kurwa, pierdolone gołębie.
Tam potrzebował pomocy, to dzwonię.
Słuchaj, niebieskich, niebieskich trzeba wyprowadzić z miasta, ja płacę w złocie.
chłopaków, jakby co to. Niebieskich Marabundę czy Cripsów?
A ja to kurwa nie wiem, jeżdżą jakimiś lowriderami, wczoraj mi sapali, dzisiaj dostali wiep. Na szpitalu wyciąga mi jakiś manuel, kurwa, nóż do krojenia kanapy. To walę go kurwa na pizdę.
Dobra, to może zapytam inaczej. Meksykańcy czy kurwa Amerykanie?
Ty czekaj. Zapytam Wiesia, bo ja to nie rozróżniałem jak biłem.
To zapytaj się kurwa, to będziemy wiedzieli.
Ogarnione, nawoskowane. Wygląda jak nowe.
Ty, a weź zobacz, czy jest kurwa w nim tuning.
Wiesiu!
Coś mi chujowo jeździ.
No.
Weź dla steryda powiedz, co to były Meksykańscy czy Amerykanie, bo ja nie wiem.
Dobra, jeszcze robię.
Ej, Dyszka!
Nie mam czasu na razie.
Ci te niebieskie frajery?
Dyszka.
Ci niebiescy, no.
Niebiescy?
Jak chcesz uprawiać dziki seks u mnie w biurze, to zdejmuj spodnie, nie mam czasu za dużo.
Oni nie byli chyba
Nie, no to co gadaliśmy w aucie, jak, wozie, jak wiozłam cię do szpitala.
Ale co gadaliśmy?
No, czy szukasz może pracowniczki jakiejś fajnej?
No czekaj, właśnie wykonuję zwolnienia i już szukam.
Patrz, nawet, nawet mogę bez spodni chodzić.
Tylko Wiesiu...
O kurwa, Wiesiu, co tu przychodzisz, jak ja Amerykę, amerykańską flagę
O, Przepraszam, przepraszam.
Ej, ej, ej,
oglądam?
Przepraszam, przepraszam.
Ty?
ej, ej, ej.
Dyszka, tylko bym prosił Pablo, to mój dobry znajomy, żeby go nie zwalniał.
Proszę.
Dobra, dobra. Ty, słuchaj, w aucie mam...
No.
Co kurwa tu szukasz? Ale mi już stąd.
Ła.
O, o Jezu, mnie wygięło, ty.
Wiesiu.
No.
I w aucie u Maradony jest w schowku klama, weź klamę jak możesz.
Ej, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie, wpuśćcie mnie.
Ja mam, mam.
Ale weź mi ją przechowaj.
Dobra, dobra.
Ty, problem jest.
A powiedz mi tylko, powiedz mi tylko jedną rzecz, nie? Masz zasady?
No?
A jesteś wierny, kurwa, swoim zasadom?
No oczywiście, że tak.
A wyobraź sobie, że byłaby taka dziwka, która zrobiłaby ci krzywdę, albo byłaby po prostu kurwą zwykłą i po półtorej roku byś się z nią spotkał E, czy, dal, czy byś był negatywnie do niej nastawiony, czy byś poszedł z nią w urodziny pić piwo? Albo wódkę?
Gdzie no jebać ją wtedy, kurwa, nie?
Dobra.
No i kurwa pewnie.
Lambadziarę, kurwa, normalnie.
Jesteś w naszej drużynie gitów teraz, będziemy cię chronić.
Ty, no gdzie no? O, to jest Maradona, to jest Maradona, to jest mój kuzyn, a z tyłu jest Wiesiu, mój kuzyn tutaj jest też.
Siema, ja Maradona.
Dobre chłopaki to są, jeżdżą golfem, yy, walą amfetaminę i biorą sterydy.
No,
Kurwa, ogólnie Czekaj, kurwa.
Ty, wy właśnie macie coś?
Tylko ja bym po...
Nie, to nie przyjechali nam sterydów opychać, mamy problem. Wiesiu, opowiedz, co tu się stanęło.
Ja też mam problem, to od razu od mojego zacznę. W kiblu rura się zatkała.
Dzwoń po Krzycha hydraulika, niech przyjedzie Polak i to...
Ja pierdolę, drugi raz dzisiaj.
Jak?
No bo...
Opowiedz, co było z tymi niebieskimi.
Siedzę sobie w moim golfiku, puszczam sobie takiego rapera znanego z buku. Nie wiem, czy znasz. Słucham sobie, słucham. Patrzę, jakiś frajer z maczetą leci do ciebie. Mówię, ja pierdolę, nie zdążyłem podejść, a ciebie już zawinęli. Jeden tak, na plecach tatuaż, a drugi we flanelowej koszuli niebieskiej.
A powiedz o tych, o tych, co leżeli, to ich kurwa zastrzeliłem, jak gołębie.
A, no to, no to właśnie oni.
I oni się pozbierali. I teraz se wchodzę do szpitala.
Ale Ja już ogarniam, kto to jest.
O, to zaraz nam powiesz. I teraz słuchaj, wchodzę do szpitala i kurwa mówię do baby, szyj tą rękę, bo słyszę kurwę za ściany. Wychodzę i mu buły ładuję, kurwa garści nakładę na korytarzu. A oni mówią, nie rób tego w szpitalu. Ja mówię, zobaczę jak żeście strzyli. I wychodzę i jeb, kurwa, pizdę w łeb. Jeb drugiemu, nawet temu Manuelowi, co ten miecz wyciągnął do kanapek smarowania. I leżą jak dłudzy rozjebani. Zatańczyłem makarenę, taniec zwycięstwa, ja taki wiesz, sobie wymyśliłem, zobacz. I cyk, jak kogoś najebie, nie? To kurwa tak tańczę, czaruję i kamy, hamy, ha. I oni coś tam mi się odgrażali. Niebiescy to są jacyś, ale nie wiem, czy Amerykanie, czy...
Możliwe, że Kripsi? Ciemnoskórzy czy nie? Krótka piła.
No, no tak, tak, no.
tak, A, ale jakim wypierdolił, kurwa, jak się obrócili dwa razy.
Jeden się chuj
To myślę, że salto do końca życia pamięta jak zrobić.
Jeden chłop taką wywrotkę zrobił, że jak to oglądałem, musiałem lokomotyw zajebać.
No właśnie.
Boisz się, że przyjdą się zemścić, tak?
No tak mi się wydaje.
Co mamy z nimi zrobić teraz? Pojechać i powiedzieć, nie mścicie się?
I... A nie możemy ich kurwa wysiedlić?
To znaczy?
No na przykład jakiegoś Kermita im wpuścimy. Dziękuję.
Kermita!
Termita, no, Kermit, termit, jeden chuj.
Pozdrawiam.
Ja mogę hmm. poświęcić golfa, o, obładujecie go termitem i damy im takiego konia, konia trojańskiego i obsadzimy.
Ja to mogę zrobić bez- Bez ingerowania jakiegokolwiek naszego, tak szczerze. Wagosi im najebią, kurwa, pojedziemy, jak będą leżeć rozjebani i tyle.
O Wagosi to są którzy?
Żółci.
O to dobrze, wczoraj maski nie ściągnąłeś tej Maradona i mu nie jebłeś.
Co, co, co?
I tu na stacji podobno wiecha rozjebali, tu. Tu na lewo od razu.
Zaraz im rozpierdolę pięścią. Łeb.
Ty, zobacz, psy już są.
O. O kurwa. Człowiek.
O, Maradona.
Padły strzały i tyle pamiętam.
Jezu, wiecha postrzeli, czekaj.
Kurwa mać.
Wiesiu!
Rozumiem, Rozumiem.
Wszystko dobrze? Wiesiu, co się stało? O kurwa, krew!
Chciałem, chciałem
Kto ci to zrobił, Wiesławie?
Nie wiem, chciałem zatankować i nawet nie wyciągnąłem nic. I...
A zapłaciłeś?
No nie zdążyłem nawet zatankować.
Czekaj, zapłacę, żeby...
Dobra, ja tutaj uciskam na tą ranę w brzuchu, widzę, że tutaj zaczyna krew tutaj przesiągać przez bluzę.
ja Wiecha mi odjebali prawie.
o, Kurwa,
Weź zatankuj mu golfa jak
No, będzie ciężko, dobra. Ja tutaj dociskam.
No.
Dociskam mocno tą ranę.
Tak, tak, jadą już, jadą.
Szybciej, kurwa, z tą lodziarnią! Wiesiu umiera! Wiesiu umiera, panowie!
Tak? Proszę do mnie mówić cały czas.
Proszę do Wiesia idźcie! Ratujcie go! Transfuzję krwi szybciej, kobieto!
Idę.
Szybciej!
Dziękuję.
Morda! Nie wszyscy naraz, Jezus!
Dobra.
Proszę pani, szybko.
Kurwa, spokojnie, wyjdzie z tego, wyjdzie z tego, spokojnie, kurwa.
Kurde, Wiesiu, to jest mój kuzyn po, po, od strony matki.
Rozumiem, rozumiem, ale wyjdzie z tego, człowieku, nie ma chuja. Kurwa, zdorwiemy ich i zajebiemy, kurwa. Cześć?
Kurwy synów,
Będziemy ich torturować.
Powyrywam im paznokcie zębami.
Dokładnie tak.
Jedziemy odstawić fury.
Dobra.
Podjedziemy też po Wiesia.
Dycha.
Tak, słucham.
E, poprosiłbym na sekundkę na bok, jeszcze zapytam pana o jedną rzecz. E, kim dla pana jest pan Wiesław? I czym się zajmował na warsztacie?
Yy, To jest mój kuzyn, przyjechał z Paleto.
Okay.
Bo od strony pa... mamy tą samą matkę innego ojca.
Tutaj?
Rozumiem, czy pan Wiesław ma jakichś wrogów w mieście już?
No gdzie, jak on od godziny w mieście jest, może od dwóch. Ewentualnie od przedwczoraj.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Czy ktoś mu groził?
No gdzie Wiesiowi? Jedyne kto mu grozi to krowy, bo ma uczulenie na laktozę.
I komornik.
A, i komornik za alimenty.
A. Okej.
Ty, to może komornik był!
Nie rozerwało nam się nic w środku.
W porządku.
Kurwa, on dla syna osiemdziesiąt tysięcy dolarów wisi w alimentach.
mhm. Mhm, czyli syn może być ewentualnie podejrzany, tak?
Może być, ale on jest w Europie.
Aha, dobra, rozumiem. W porządku, w takim razie proszę się jeszcze udać swoim pojazdem razem z Wiesiem na I M S i doglądnąć, żeby był dobrze zaopiekowany. dobra?
Dobrze, dobrze, zaraz tam jesteśmy.
Super.
Słuchaj, pojedziemy na dwie furki. Yy, jedź po jeszcze jednego motocyklistę.
Dobra.
Młody, pojedziesz ze mną.
Co?
Jedź, auto odstawić, pojedziemy golfem Wiesia.
Dobra, dobra.
Po chuj ci.
<laughs> No serio, kurwa.
Sprawdź, czy nie ma niebieskich.
Eee...
To jest.
Czekaj.
Kurwa! Pasów nie zapięłem!
Żyjesz?
Ta, kurwa, pasów, pasów nie zapięłem.
Masz- Mam dla ciebie, ma, mam dla ciebie niespodziankę.
Jest czwórka, mam ich bombić?
Czterech nie, niebieskich?
No.
Trzymaj dycha.
O kurwa. Walę flachę, robię dymy.
A na sz- A na szpitalu?
Dycha. Zadzwoń po Spadino.
Ta.
My tu, pos- my tu postoimy, oni są lepiej uzbrojeni.
A my No.
My tu postoimy chwilę.
Huh, pół litra na raz, panowie, kurwa, widzieliście no?
Ja siebie,
Masz to, kurwa, w Los Santos chuja masz.
Oni-
Z paleto chłopak musiał przyjechać i
Oni się coś spruli do ciebie?
No mówili, kurwa, jebałem coś tam mówią do mnie. A ja mówię, no i kurwa,
Pierdolę cię jebło,
Ty, nie za bardzo ci to weszło?
Kurwa, ja nie, ogólnie to ja nie pi... A kurwa, pizdę gościu. A on się teraz, kurwa, marsjankę zrobił, kurwa, normalnie złapałbym dziwkę za te czułki i wytarmosiłbym o podłogę, nie, kurwa, wiecie jak
Co ty kur... Co wy tu kurwa piliście?
No Belwedera, kurwa, tutaj wyjebałem duszkiem calutkiego. Macie numer? Na, na Roxę macie jakiś numer, kurwa, na masażyk z szampanem zwycięstwa na koniec? Kurwa, nie? Ja
Z szampanem zwycięstwa, ty.
Dziękuję się.
Ja pierdolę.
Ej, no bo...
Co ty masz w głowie, kurwa?
no, Teraz aktualnie pół litra się nie przelewa.
Ale dycha, czekaj, dycha.
Ja pierdolę, chwilę mnie nie było.
Dycha, bo, dycha, bo ty kulejesz coś. A nie możesz kuleć, nie możesz kuleć.
Na drugą nóżkę.
Faktycznie, bo na jedną nogę się...
O kurwa, będzie kurwa. On zgona zaliczy.
Kurwa, z gwinta?
A co ty myślałeś? O kurwa.
No i dobra, poskładało go.
Mamy pierwszą wysiadkę, ta, mamy pierwszą wysiadkę.
To ta wasza wódka?
Kurwa mać. Może go do auta wrzuć ta chociaż.
Kurwa, dycha.
No jeszcze kurwa.
Dycha wsta- kurwa, Wiesiu został postrzelony.
O kurwa, nie nie, ja jestem git.
Ale co Wiesia?
Kurwa, chciałem cię złapać, zobaczyć.
Został postrzelony.
Kurwa, kto,
Chudy, ale dosyć ciężki.
No tak.
kto mi Wiesława po... Gdzie ta kurwa jest? Co mi Wiesia postrzeliła?
Odjebiemy ich, kurwa, dycha.
Pokaż mi tego gościa!
Trzeba.
Gdzie on kurwa, jest?
Będzie kurwa strzelany.
Dasz radę?
Dyszka będzie kurwa strzelane, to na pewno.
Ja mu kurwa w ryj strzel, gdzie on? Czekaj, ja w golfie Wiesia kij miałem.